Dobry wieczór. Zgad...
Kalimera.
Zgadnijcie, gdzie was dzisiaj zabieramy. Na spacer bezalkoholowy.
<laughs> Treningowy.
<laughs> Zwykły spacer, no relaks. Prawie cardio. Dla Ani będzie to cardio pod górę, dla mnie to będzie relaksacyjny spacer przedkolacyjny, chociaż nie wiadomo, czy my kolację jemy, nie?
Lajć. Nie, ja już nie jem.
I co, sport nagle pokochałaś?
No jak?
Twój misiu cię tak ciśnie, nie?
<laughs> Ciśnie, nie ma wyjścia.
Uh-uh. Jutro Kasia przyjedzie na kawę, to dzisiaj musimy pochodzić, bo rano będziemy zajęci, pokażemy jej fajną miejscówkę. Kasia nam pomogła, wiecie? Musimy wam zdradzić tajemnicę. Nie mieliśmy gdzie mieszkać. Kasia była mądrzejsza od nas. My przyjechaliśmy na żywca do Grecji, nie?
Na spontanie.
Na spontanie szukaliśmy chaty, to wiadome. Chcieli nas oszukiwać. A Kasia w zimę sobie szukała chaty online przez agencję i znalazła i przyjechała na gotowe. A my się męczyliśmy tu miesiąc, tu, tak, siak. No i ona nam pomogła znaleźć jedną chatkę. No i dzięki temu tu jesteśmy. Dlatego jutro chętnie się nią spotykamy na kawencję. Pogadamy o starych czasach. Może Kasia, bo Kasia też chce do Indii jechać, to zobaczymy, bo też chciała na zimę. No tak luźna gadka, wiecie jak jest. No a później...
Jakichś znajomych zawsze trzeba mieć.
No. A później powiem wam, nie powiemy wam i nagramy filmik. Kolega Michał na Facebooku jest u mnie, znajdziecie go niedługo.
Michał Żeglarz.
Żeglarz. Pojedziemy do niego do Retymno. Wyruszył na roczną wycieczkę z żoną i z dziećmi na swojej pięknej łódce. Także dzisiaj do mnie pisał, jesteśmy zgadani. Niebawem go odwiedzę, nagramy filmik na jego łódce, może wypłyniemy na krótki rejsik, nie?
Mhm.
A później jeszcze historię mamy z Izabelą. dwadzieścia lat w Grecji.
Zbieranie oliwek.
Zbieranie oliwek. Wszystkie ciemne strony Grecji musi nam wykazać, pokazać. <laughs> Iza dobra dziewczyna jest.
Tak.
Nie? Zawsze nam pomaga.
Bardzo.
Wszystko elegancko. Dobra, także serię macie z Grecji jeszcze do końca września. No kto? Wrzesień, no. A później już się szykujcie powoli na Indię, bo tam to będzie kosmos, nie? Dobra, na razie będziemy ćwiczyć. O, a kościół jest tam i tam właśnie idzie. No opisuj, gdzie jesteśmy. Uff.
Wiem, na, gdzieś na górze.
A w jakim mieście?
Galiwes.
Kaliwes. Mm. Kaliwes, Kaliwes.
Na jakąś górze, górę żeśmy wylezli.
Święta Góra w Kaliwes. Musicie tu przyjechać. B! B! No, no to zobacz, tutaj masz ile. Kogut na ciebie patrzy.
Nie będę szedł, bo może się zdenerwuję. B!
No patrz, jak wszystkie <laughs> głowy wystawiły.
<laughs> Jeszcze nie widzieli takich typów.
Jakie ciekawskie. <laughs>
My tylko spacer, my wracamy do domu. Nic od was nie chcemy. Żyjcie w, spo żyjcie w spokoju.
Może głodne czekają. Może głodne czekają, wiesz? Na właściciela.
Nawet kogut się nawet odezwał.
No.
B! Nie rozumieją chińskiego. A, rozumiem.
<laughs>
Siema. Jak masz na imię? Ten kozioł, nie?
Mhm.
Dobra, znikamy. No i co się okazało? Że kozy górskie jeszcze nie widziały takiej gwiazdy jak Ania. Nie mogły przestać na nią patrzeć. Nie? B i me było. Takie oczy miały, jak, jak w Polsce te radio, te monitoringi w oknach w bloku. Obcinały Anię elegancko, nie?
No jak? <laughs> No, u nas takich nie ma.
Podobały ci się kozy? Nie ma takich koz, nie?
<laughs> Ciekawskich.
No.
Ciekawskie kozy.
No, a tam Hania chce kupić dom na dole. No ale to dopiero jak, jak w totka się wygra.
<laughs> Może kiedyś w innym życiu chyba. <laughs>
Nie wiadomo. A tutaj, tutaj zobaczcie.
W innym wcieleniu.
Tajne miejscówki bezdomnych.
No.
Wszystkie rzeczy tu są.
No to, to też można mieszkać, a co? <laughs> Ciepło jest.
<laughs> Dobra, idziemy do kościoła.
Dalibyśmy radę, nie?
No pewnie. Teraz psy się doczepiły. Najpierw kozy, teraz psy. A zobacz, jaki tu widok. No, konkret.
Piękny. Przepiękny.
No. Kościół coraz bliżej. Idzie.
Piękna na, nasza wioska.
Idziemy na wieczorną mszę.
Fajna palma.
No, park, chcesz zdjęcie?
Palma jest super. Nie. Dwa czy trzy? Dwa. Trzy.
Daj mi spokój.
Nie, zobacz, zobacz. Pięć.
Dobra, już.
Cała piątka.
Słuchajcie, cykady. Cykady, cykady, cykady.
Cała piątka u nas.
Pa. Słuchajcie, słuchajcie. Cykady, słuchajcie. A nie tam darcie gęby jakiegoś tam psa czy kozy. Widziałeś, jak tu pięknie, suchutko ten? Zobacz. Medytacja. Opuszczony dom w górach. Chcesz tu mieszkać? Nie chcesz?
Chyba nie. <laughs>
Ty, idziemy, pokażę ci teraz ten, tą budowlankę, co ci mówiłem.
No.
Że budują teraz tektury w, w Grecji. E, płyty O S B.
Nie z tektury, tylko z płyty.
O S B.
O.
Dach już jest tam.
No i to jest ten domek. Widzicie?
Mały, nie?
Beton tylko wychodzi powyżej zera. Tam jest dwa metry.
Ale mały, nie?
No to elegancki.
No.
I konstrukcja drewniana, O S B, O S B, dach prosty, komin po zewnątrz.
Ale za wysoki to. No ładnie. Ciekawe, co będzie z zewnątrz. Zaraz czym to zrobią.
Hmm? Aha, jakaś zobacz.
No.
O, tam są dwie ściany.
Teraz zewnątrz.
Tam jest y, ten tabelka.
Może kam? Nie, kamień chyba nie.
A to będziemy patrzeć.
Nie wiadomo.
Są dwie ściany O S B, w środku jakaś tam wełna czy coś.
Mhm.
Prosta konstrukcja, zero tylko wychodzi cementem, zero cementowe, reszta O S B, konstrukcja drewniana, komin po powierzchu.
No.
Tylko nie wiem do czego komin, przecież tu nie ma pieca.
No właśnie.
Dobra, będziemy oglądać przyszłość. Dobra, idziemy w inną stronę. Ty może nie kominek będę sobie robić.
Nie, nie.
On mówił, że tu będzie basen. Ja z nim gadałem, no. To tu jest zejście. Idziemy tu?
To może będzie jeszcze basen, wiesz?
Czy drogą? On mówił, dwieście tysięcy euro domek z basenem.
Mhm.
Ale z materiałem, ze wszystkim.
No, no.
No taki domek możecie mieć za dwieście tysięcy euro. To jest milion złotych, to trochę dużo, co? A idziemy teraz uliczką, którą nigdy nie szliśmy. Kocie?
I to tak, patrz.
Jesteś, co kochany, chodź. Co się stało? No chodź. Chodź, chodź. Kici, kici miał, miał, chodź. Chociaż się nie drzesz tak jak te psy tam, nie? Dobra, na razie. Macie teraz darmową wycieczkę po tym. Po wiosce Kalives. Tak ludzie mieszkają. Ten dom za duży. To chodź, chodź. Chodź, Anno. Tu macie różowy domek. Tu macie biały domek. No ładne to jest. Nie? Ale to większość jest Airbnb albo Booking.
Nie, to chyba prywatne są.
No ale przecież wynajmują.
No.
No, na milion procent. Tu jak za dużo kasy masz, to trzeba kupić na przykład kilka pokoi albo dom, dwa, trzy piętra i mieszkasz na jednym, a wynajmujesz inne. Dobra, to jak my tu zejdziemy teraz? Cześć.
Dzikusy.
Jak masz na imię? Ładny jesteś. Ten to bojownik jakiś, nie boi się. A zobaczcie, tam jest jeszcze rudy, czarno-rudy.
Mm.
No, kosza można grać. Dzień dobry. Nic od ciebie nie chcę, spokojnie. No i widzicie, filmiku miało nie być, miało być tylko spacer, no ale się nie da. Nie? Zawsze coś wychodzi. Gdzieś jesteśmy na peryferiach, nie wiemy jak stąd wyjść. Ania, mów, jak my stąd wyjdziemy?
Normalnie.
Ludzie mieszkają tak. Dużo bloków, wiecie, no. Ty, a tam jest tam jakiś hotel. Zobacz, bo jest nazwa. Widzisz?
A, coś jest, no.
Tu nie byliśmy na tej ulicy.
Faktycznie coś jest.
Chodź, tutaj może spróbujemy. Jak nie, tu to wrócimy. Trzeba patrzeć, gdzie jest kościół. Jak na kościół trafimy, to znajdziemy. Czy ten... Ty, a może ja tu byłem? No nie wiem, może to tu. Mhm. I co, Ania, znowu się zgubiliśmy?
Nie.
Tak jak w tym, w Hani?
To pierwszy raz tędy szliśmy do, w tamtą stronę.
Patrz, co tam jest. I przyjechali, kościół jest tam, mówiłem. No i dobra, doszliśmy. Mamy tutaj punkt widokowy, stąd, stąd uciekamy.
Misiu, ciśniesz.
Tu już wiemy, gdzie jesteśmy, nie zgubiliśmy się, będziemy żyć. Nie? Damy radę. Dobra, koniec filmu, bo to miał być tylko taki, tylko lekki, a wyszło jak zwykle. Na razie.